Chroniczne zmęczenie. Jesteś tutaj. Start. P H choroby. Chroniczne zmęczenie. Zmęczenie organizmu to chyba największy z objawów, że twój organizm stracił równowagę P H na rzecz zakwaszenia. Medycyna potwierdza ten fakt, że w zakwaszonym organizmie jest znacznie mniej tlenu. Tlen jest wymagany w metabolicznych reakcjach spalania. Jeżeli go brakuje, do akcji wkraczają drobnoustroje, które kochają środowisko beztlenowe. Powodują one reakcje fermentacji. Cukry zawarte w organizmie, a szczególnie glukoza, nie są spalane przy pomocy tlenu, tylko ulegają fermentacji, stając się pożywką dla nadmiernego rozrostu drobnoustrojów. Stąd energię życiową zyskują mikroorganizmy, a nie nasze ciało. Poza tym wytwarzają one bardzo szkodliwe toksyny, które nie będąc usuniętymi z organizmu zmniejszają proces wchłania białek, minerałów i innych składników odżywczych przez komórki. Jeżeli komórki są nieodpowiednio odżywione, obniża to ich zdolność do wytwarzania enzymów, hormonów i wielu innych substancji, które decydują o prawidłowej pracy narządów, a przede wszystkim dostarczają energii życiowej. Jedną z najbardziej niebezpiecznych toksyn jest aldehyd octowy, powstający za sprawą drobnoustrojów w procesie fermentacji glukozy. Ma on znaczący wpływ na pobieranie białek i produkcję enzymów, wręcz je niszczy. Jego nadmiar w organizmie powoduje silne zmęczenie, problemy umysłowe, depresję i choroby psychiczne. Związane jest to z jego silnym i niszczącym oddziaływaniem na komórki mózgowe. Jak wiemy, za detoksykację w naszym organizmie odpowiada wątroba. W przypadku aldehydu octowego wątroba przetworzy go na alkohol. Błędne koło. Mniej tlenu, więcej alkoholu. Poza tym zwiększona praca trzustki, wątroby i nadnerczy w perspektywie czasu powoduje problemy chorobowe z nimi samymi związane. Aby wyjść z tego labiryntu zdarzeń, musisz zmienić warunki środowiska wewnętrznego organizmu. Przede wszystkim musisz wprowadzić równowagę P H w organizmie. Musisz usuwać wszystkie toksyny na bieżąco. Musisz zmienić nawyki żywieniowe na produkty bardziej alkaliczne. I warunek podstawowy mający związek z poprzednimi: musisz pić codziennie duże ilości wody, najlepiej lekko alkalicznej. Jeżeli wprowadzisz samodyscyplinę i będziesz wypijać średnio trzydzieści mililitrów wody na jeden kilogram swego ciała, usuniesz podstawową przyczynę swego zmęczenia, czyli odkwasisz organizm. Jeżeli stworzysz organizmowi właściwe środowisko, on sam zadba o poziom drobnoustrojów tak, aby były one w bezpiecznej ilości dla ciebie. Zachęcamy cię do picia alkalicznej wody zjonizowanej. Te niewiarygodne efekty przyrostu siły życiowej możesz stworzyć sam. Zrób sobie sam tę wodę, zobacz ofertę jonizatorów.